Ostatnimi dniami mogło się pojawić w Twojej głowie pytanie, czy kupować, czy sprzedawać. Otóż znajdujemy się w bardzo ciekawym momencie i ja w tym materiale wytłumaczę Tobie, co konkretnie robić w aktualnej sytuacji, aby wyjść z tego nie dość, że cało, to jeszcze jak najbardziej wykorzystać zaistniałą sytuację rynkową, która jest naprawdę bardzo dynamiczna. Za chwilę omówimy sobie sytuację Bitcoina oraz altcoinów, dlatego usiądź wygodnie, skup się, najzwyczajniej może się opłacić. Nie będę tłumaczyć, skąd się wzięły wzrosty w ostatnim czasie, ponieważ to już omówiłem w poprzednim materiale, dlatego teraz omówimy sobie to, co będzie dalej. Bardzo dużo mówi się o osiągnięciu all-time high jeszcze przed halvingiem, czyli w ciągu następnych 50 paru dni. I rzeczywiście jest to scenariusz, który staje się coraz bardziej prawdopodobny, jednak musisz mieć na uwadze czynniki, które teraz przytoczę. Pomocą w ocenieniu aktualnej sytuacji przyda się wskaźnik Golden Ratio Multiplier i tutaj zauważymy ciekawą sytuację, w której czerwona linia, ona była dotykana w kontekście minionego cyklu po halvingu, również w okolicach all-time high oraz bywała przebita przed halvingiem. Dlatego branie tej metryki pod uwagę może się okazać przydatne, tym bardziej jeśli zerkniemy sobie na jeszcze bardziej miniony cykl, to ta czerwona linia idealnie wręcz wyznaczała nam lokalne szczyty, zarówno przed halvingiem, jak i po halvingu. A wręcz zbliżenie się do tej linii bywało sygnałem do tego, aby realizować zyski i dokładać ponownie na zielonej linii. A zielona linia w aktualnej sytuacji na rynku znajduje się na chwilę obecną przy 44 200 dolarach, a czerwona linia w aktualnym momencie znajduje się przy 67 tysiącach dolarów. Więc co ja robię w tej sytuacji? Możesz kojarzyć, że mam parę otwartych pozycji na XRP, Cardano, Litecoin, Manta oraz na Starknecie. Wszystkie z tych pozycji rozgrywam na Bybicie, a wraz ze zmiennym środowiskiem naturalnie przychodzi ryzyko, dlatego może się przydać airdrop, więc zostawiłem link poniżej pod tym filmem do odebrania tego airdropu, czyli około 800 zł na rozgrywanie Bitcoina lub Ethereum bez ryzyka, ponieważ narażasz tylko ten darmowy airdrop, a wszelkie zyski, które możesz ugrać, są normalnie wypłacalne i możesz z nimi zrobić wszystko, co chcesz, kupić inne kryptowaluty, otworzyć kolejne pozycje lub normalnie sobie wypłacić. Dogadałem ten airdrop dla nowych osób, więc jeśli jeszcze nie masz konta, to teraz jest dobra okazja, a prawda jest taka, że prędzej czy później i tak założysz konto na Bybit na przestrzeni tego cyklu. Sam korzystam z paru giełd, ale to właśnie tutaj na Bybicie rozgrywam 90% moich wszystkich zagrań. Więc zostawiłem link poniżej pod tym filmem do odebrania tego airdropu. Po jego kliknięciu zostaniesz przeniesiony na tą stronę i wszystko jest tutaj krok po kroku wytłumaczone, co zrobić, aby się odnaleźć. Naturalnie dzieliłem się moimi konkretnymi momentami wejścia na Telegramie LTC i również podzieliłem się ostatnio moimi ruchami, w których grupowicze dowiedzieli się, że ja już realizuję zyski na pozycjach lewarowanych, ale swoich toreb długoterminowych ja nie dotykam. Zrealizowałem połowę longa na Cardano przy zysku ponad 110%. Zrealizowałem 25% pozycji long na XRP przy nieco ponad 130% zysku. Na Litecoinie podobnie zamknąłem 50% pozycji przy 20% zysku. Zatem w obecnej sytuacji jest co rozgrywać na rynku. Korekta jest jak najbardziej naturalną rzeczą i nie ma co jej się obawiać, a wręcz w obliczu aktualnej sytuacji być wdzięcznym, jeśli ona się pojawi, by móc dodatkowo powiększyć swoje torby. Tym bardziej, jeśli zerkniemy sobie na wykres 4-godzinny, to objawi nam się tego typu formacja. Jest to najzwyklejsza bycza flaga, w której się aktualnie konsolidujemy i znajdujemy się na wsparciu. Jest to formacja, którą można było zauważyć na Twitterze już nie raz i przedstawię Tobie teraz swego rodzaju predykcję lub po prostu pewien scenariusz, który wydaje mi się dosyć prawdopodobny. Po pierwsze, znajdujemy się w bardzo byczym środowisku i wybicie się z tego trójkąta jest możliwe. Osiągnięcie wspomnianych poziomów, czyli mniej więcej 67 tysięcy dolarów, by dodało jeszcze więcej do pieca i tego bardzo by chcieli market makerzy, którzy w każdej chwili mogą zachwiać rynkiem i sobie ściągnąć pyszne likwidacje. No i właśnie, w kontekście płynności to wzwyż od aktualnej ceny jest bardzo znikoma do zebrania przez market makerów, jednak myślę, że Twoją uwagę przykuły już te trzy budujące się zagnieżdżenia, zwiększając prawdopodobieństwo, że większa korekta może mieć miejsce coraz bliżej. Między innymi przez ten tok myślenia postanowiłem zrealizować dosyć znaczną część pozycji, które wcześniej omówiłem. Zatem przedstawię Tobie teraz trzy scenariusze na rozegranie Bitcoina w krótkiej perspektywie, w średniej perspektywie oraz w długiej perspektywie. Zatem w krótkiej perspektywie, to tak jak omówiłem, jest przestrzeń na wzrosty, są one bardzo prawdopodobne. Dlatego jeśli chcesz trzymać swoją pozycję na Bitcoinie przez tylko parę dni, to granie long lub zwykłe zakupy spot, aby ugrać te około 8% od aktualnej ceny, może być czymś, co Ciebie zainteresuje. Jednak w średnim terminie, czyli na przestrzeni powiedzmy paru tygodni, to coraz bardziej prawdopodobne będzie pojawienie się korekty, którą wcześniej mówiłem i nie wykluczam nawet budowania pozycji short na Bitcoina właśnie w tym czasie. Oczywiście na bieżąco będę informować, jakie konkretne pozycje, w jakich cenach otwieram na moim Telegramie, który również znajdziesz poniżej pod tym filmem w opisie. Natomiast w długiej perspektywie, czyli w perspektywie paru miesięcy, to sytuacja zapowiada się zdecydowanie byczo i nie zdziwię się, jeśli potencjalna korekta pohalvingowa się skończy, to od tamtego czasu zaczną się po prostu wzrosty, na których niezałapanie się będzie najzwyczajniej mało przyjemną sytuacją dla osób, które są poza rynkiem lub źle się upozycjonowali. Dlatego w tym czasie możesz się spodziewać, że ja na bieżąco będę informować, co się dzieje na tym rynku, wrzucać raz jeszcze konkretne analizy, konkretne altcoiny, tak aby wspólnie wycisnąć z tego rynku jak najwięcej. Więc podsumowując, to w krótkim terminie bym się nie zdziwił, jeśli sytuacja by wyglądała tak, że wybijemy się z tego trójkąta, ponownie go przetestujemy oraz Bitcoin poleci na te 67 tysięcy dolarów około. I w tym scenariuszu ja będę jeszcze bardziej agresywnie realizował zyski z moich lewarowanych pozycji, ale nadal moich long-termowych toreb ja nie będę dotykać lub ta wspomniana korekta zacznie się prędzej niż później, czyli wybijemy się z tego trójkąta dołem i to będzie dla mnie okazja, aby dołożyć do swoich pozycji i jeszcze bardziej poszerzyć swoje torby długoterminowe. Jeśli miałbym Ci podać jakąś konkretną datę z mojej kryształowej kuli, to pojawienie się tej korekty w ciągu 2 tygodni od teraz, czyli od początku marca, jest bardziej prawdopodobne niż mniej. Dla tych chcących jeszcze więcej mięsa i konkretów przejdziemy sobie teraz do Litecoina. I ja wiem, nie przepadam sam za nim, jednak subiektywne odczucia rzadko kiedy się przekładają na realne, pozytywne wyniki na rynku, dlatego skupmy się teraz na tym, na czym możemy najzwyczajniej zarobić, a nie czy nam się coś podoba, czy nie. Na Litecoinie dzieje się to, co zazwyczaj ma normalnie miejsce po wzrostach Bitcoina i osiągnięcie jeszcze wyższych poziomów od aktualnych, tym bardziej w obliczu potencjalnych wzrostów na samym Bitcoinie, jest jak najbardziej możliwe. I tak jak mówiłem, ja już mam pozycję otwartą z ceną wejścia na poziomie 83,5 dolara. Jest to long z dźwignią 3x. Jednak dla osób, które mogą uznać, że ta pozycja już odjechała, to lecimy dalej. Otóż TIA znajduje się w bardzo ciekawym momencie, ponieważ Celestia, ona od wejścia na rynek cały czas rosła z małymi korektami po drodze. To po przejściu na wykres 4-godzinny i połączeniu świec, które aktualnie widzisz, to zobaczysz, że aktualnie znajduje się na paru wsparciach z kolejnymi nie tak daleko w kontekście potencjalnych spadków. I te poziomy, które ja teraz wyznaczam, one będą dla mnie służyć jako obszary do poszerzania swoich toreb długoterminowych oraz otwierania pozycji long, również z małą dźwignią od 3 do 5x, zależy na co rynek nam pozwoli, a z racji tego, że już znajdujemy się na dosyć kluczowym wsparciu, czyli na tej niebieskiej linii, to budowanie pozycji long już teraz ma sens i jeśli do tego miałoby dojść, to osobiście bym pozwolił sobie na dźwignię 3x, a nie 5x. Odpowiednie upozycjonowanie się zarówno na spot, jak i na pozycjach z niską dźwignią, odpowiednio zarządzanymi przez kolejne 2-3 miesiące, może potężnie oddać w trzecim i czwartym kwartale tego roku, a nawet jeszcze w 2025. Już teraz coraz więcej jest poszlak, że hossa, taka cała prawą i paraboliczne wzrosty są już za rogiem. I aby dodać trochę takiej nadziei na koniec tego materiału, jako ciekawostkę pokażę Tobie, że pojawiła się czerwona kropka. Czerwona kropka na wykresie, który dotychczas z dobrą skutecznością pokazywał okresy hoss bez akumulacji i dystrybucji. Nie wszystkie wskaźniki od Plan B się sprawdzały, dlatego bym podchodził do tej metryki z dosyć takim przymkniętym okiem. Jednak patrząc na rynek w dłuższej perspektywie, to te wszystkie poszlaki, które widzimy, że hossa się zaczyna, mogą mieć sens. Na koniec przypomnę, że dzieli Ciebie dosłownie parę kliknięć od odebrania darmowego airdropu i to nie małego, te 200 dolarów myślę, że może się mocno przyłożyć do rozwoju nowych osób, które chcą wejść na rynek, ale nie chcą za dużo ryzykować, jak i zarówno dla średnio zaawansowanych i bardziej zaznajomionych z rynkiem. Gratis to uczciwa cena, a wszelkie profity, które tutaj się ugra, w dłuższej perspektywie mogą się zamienić w naprawdę fajną sumkę. W aktualnym stanie rynku, w jakim się znajdujemy, to każdy dolar może być wart nawet kilkadziesiąt za parę miesięcy. Dlatego bądź na bieżąco, już niedługo wrzucam kolejny materiał, który zdecydowanie może się przyczynić do lepszego zapoznania się z rynkiem w aktualnej sytuacji. Dlatego subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!